20 i 21 maja na Górze Szybowcowej w Jeżowie Sudeckim odbywać będzie się piknik lotniczy. Start godzina 9, wstęp wolny. A czekać będzie na Państwa moc atrakcji, demonstracje statków powietrznych w locie, warsztaty modelarskie, pokazy sprzętu lotniczego, loterie fantowe, lot balonem na uwięzi, skoki spadochronowe w tandemie, symulator lotów. A jedną z większych atrakcji będzie pokaz umiejętności Sebastiana Kawy, wielokrotnego medalisty Mistrzostw Świata i Europy w szybownictwie.
Może się wydaje, że to służy tylko do latania wokół lotniska, ale tak naprawdę szybowcem latano już na wysokości 16 tysięcy metrów. Jest Perlan Project, zbudowany szybowiec z kabiną ciśnieniową, który ma możliwość wznieść się na 25 tysięcy metrów i w ten sposób pobije rekord wysokości lotu nawet samolotu Blackbird, który leciał do tej pory jak najwyżej z wszystkich samolotów.
Ponadto zaplanowano koncert zespołu Droga na Ostrołękę. Wszyscy miłośnicy lotnictwa i nie tylko znajdą coś dla siebie. Zapraszamy.
Organizatorami są Gmina Jeżów Sudecki, Euroregionalne Centrum Modelarskie, Aeroklub Jeleniogórski, Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego oraz Telewizja Dami.